Najlepsze rozwiązanie w sytuacji, gdy robisz pełno zdjęć oraz kręcisz wideo, jest to Samsung Galaxy S24 Ultra w max dopakowanej wersji. 512 GB pamięci na pliki, dzięki czemu zgromadzisz tutaj pokaźną ilość danych. Do tego 12 GB szybkiej pamięci RAM, dzięki czemu będzie on wykonywał wszystkie czynności w sposób super płynny. Napędzany przez turbowydajny procesor ośmiordzeniowy Snapdragon 8 generacji trzeciej od Qualcomma. Jest to specjalnie przygotowana wersja dla Samsunga z podkręconymi zegarami, dzięki czemu sprawdzi się nie tylko w najbardziej zaawansowanych grach, aplikacjach, ale także podczas codziennego użytkowania. Wykonuje ten telefon wszystkie czynności w sposób super płynny, błyskawiczny, bez postojów oraz bez opóźnień. Masz tutaj tytanową ramkę, zaawansowany rysik S Pen o nieograniczonych wprost możliwościach, wsparcie dla Galaxy AI, AMOLEDowy ekran z odświeżaniem na poziomie 120 Hz, 200-megapikselowy sensor. Kupisz go nowego za kwotę 3699 zł z gwarancją w Lux Shopie, z możliwością wymiany Twojego starego sprzętu na ten telefon.